Koszykarki C C C Polkowice prowadzą jeden do zera w rywalizacji do dwóch zwycięstw z Artego Bydgoszcz w ćwierćfinale Ford Germaz Ekstraklasy. Pomarańczowe ograły rywala siedemdziesiąt pięć do pięćdziesięciu siedmiu. Początek spotkania należał jednak zdecydowanie do bydgoszczanek, które prowadziły piętnaście do sześciu. Imponująca była jednak druga część tej odsłony, którą ostatecznie miejscowe wygrały dwadzieścia trzy do siedemnastu. W drugiej górowały zdecydowanie, zwyciężając dwadzieścia dwa do sześciu. W trzeciej i czwartej kwarcie trener Koziorowicz przy wysokim prowadzeniu mocno rotował składem, co miało wpływ na wyniki poszczególnych kwart. Trzecią przyjezdne wygrały trzynaście do dwunastu, a czwartą dwadzieścia jeden osiemnaście. Ostatecznie jednak z wygranej cieszyły się polkowiczanki, mówi ich trener Krzysztof Koziorowicz.
Pierwszy moment na pewno przegrywaliśmy, potem kapitalna obrona, nie rotowałem składem, stabilnym składem grałem i to pokazaliśmy natychmiast, jak potrafimy dobrze bronić. Potem chciałem, żeby, żeby cały zespół pograł sobie i to czasem troszkę gubi, bo, bo w tym momencie na kilkanaście punktów się zbliżyły zawodniczki Artego, ale wróciliśmy do swojego rytmu szybciutko natychmiast. Na pewno tutaj styl mógł być ciut, ciut lepszy, ale generalnie gramy w tej chwili już lepiej niż, niż w ostatnich spotkaniach, to widać. I myślę, myślę, że w najwyższych spotkaniach ten trzon, który dzisiaj pokazał, że umie grać, pokaże dobrą koszykówkę.
Punkty dla C C C zdobyły Carter szesnaście, Col trzynaście, Babicka dziewięć, Walich i Majewska po osiem, Jeziorna siedem, Trofimowa pięć, Smith cztery, Musina trzy oraz Pietrzak dwa.